Dzień dobry Państwu. Dzisiaj opowiem o narzędziach Six Sigma. W poprzednim odcinku mówiliśmy o historii metodologii, o funkcjonowaniu samej Six Sigma, opisywaniu statystycznego procesu Leanu, jak to się łączyło, jak to się kształtowało, Project Management, który do tego trzeba wszystkiego dołożyć jako ten pakiet umiejętności miękkich. Teraz wejdziemy sobie w poszczególne te narzędzia metodyki i sprawdzimy, do czego one służą. I o ile w odcinku o historii Six Sigma mówiłem wyraźnie, że historycznie pierwszą metodologią w Six Sigma był DMAIC, czy te koła, duże koła jakości, które kręciliśmy, uruchamiając projekty jakościowe, kręciliśmy na procesach. O tyle faktycznie od strony wdrożenia Six Sigma powinniśmy zacząć od tych podstaw, czyli od zarządzania procesem. Dlatego zaczynamy od BPMS-u. BPMS to jest pierwsza metodologia, którą firma powinna dotknąć, wdrażając Lean Six Sigma. To jest metodologia, która powoduje, że nie strzelamy na oślep poszczególnymi narzędziami, tylko bardziej tworzymy cały duży, kompleksowy system do zarządzania jakością. BPMS to jest dziewięciokrokowa metodologia, która służy zarządzaniu procesami w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Od opisania procesów, ustalenia struktur procesowych, właściciela zespołów procesowych, ustalenie granic procesów, wzajemnych zależności między procesami, poprzez zmapowanie wszystkich procesów, ustalenie miar, patrząc na wymagania klienta, oczywiście mówimy o miarach jakościowych, nie tylko o miarach produktywnościowych, od czego bardzo często firmy rozpoczynają, ale o miarach jakościowych po to, żeby potem na tych miarach jakościowych pracować, powodując zwiększenie zadowolenia klienta i tym samym pierwsze efekty programu Lean Six Sigma. Do miar, które tworzą cały system zarządzania procesem w postaci dashboardu procesowego, wykorzystujący statystykę, dlatego Six Sigma bardzo mocno operuje w tym obszarze statystyki. Tam się uczymy o miarach, o rozkładach normalnych, mediany, średnie, odchylenia standardowe, spany, spready. Uczymy się po to, żeby dobrze opisywać proces, po to, żeby zakończyć cały ten cykl pracy z procesem na dashboardzie, po to, żeby zespół procesowy skupiony wokół procesu mógł zacząć cykliczną pracę z procesem. Podstawa continuous improvement, podstawa wiedzy, które procesy funkcjonują dobrze, które nie w całej organizacji i podstawa dalszej pracy ze wszystkimi kolejnymi narzędziami. 9 kolejnych kroków od stworzenia misji procesu poprzez mapowanie, tak jak powiedziałem, pracę z klientem, statystyki, domiar, do dashboardu, ustalanie celów i późniejsza praca w kroku 9 nad usprawnieniem procesu. Mamy pierwszy etap, mamy BPMS, pierwszą metodykę Six Sigma. I teraz, jeżeli dojdziemy do sytuacji, do momentu, kiedy mamy już informacje o procesie, kiedy mamy informacje o tym, co idzie źle, co nie, bo bardzo często jakby funkcjonowanie firmy się nie zmienia, ale zaczynamy widzieć te problemy, no to zaczyna być duża potrzeba poprawiania tych błędów po prostu. No skoro one są, skoro zaczynają być widoczne, to musimy zacząć je poprawić. Wtedy naturalnie, pięknie pojawia się druga metodologia, a mianowicie Work Out. To jest metodologia, która opiera się o narzędzia burzy mózgów, identyfikacji i analizy problemów, różnego rodzaju trizy, scrumpery, narzędzia priorytetyzacji bardzo szybkiej N3. To jest metodologia, która ma spowodować, że te najprostsze problemy, te często, które dobrze znamy, już mamy w jakiś sposób na jakimś etapie przeanalizowane, potrafimy w bardzo szybki sposób przeanalizować, opisać, stworzyć do tego rekomendacje, plan działań i bardzo szybko wdrożyć. To jest Work Out. Szybkie działanie, praca zespołowa na bardzo szybkich, kalorycznych spotkaniach. Przeciwieństwo narady, przeciwieństwo nasiadówy, przeciwieństwo przegadywania, przesypiania problemów, tylko w bardzo szybki, bardzo sprawny sposób analiza problemu. Trzy duże etapy w tej metodyce, w tym narzędziu to jest planowanie takiego warsztatu. Trzeba się dobrze do niego przygotować, dobrze zaplanować uczestników, problem dobrze opisać, bo wszystkie te drobne rzeczy na etapie przygotowania powodują, że spotkanie jest naprawdę kaloryczne. Nie przegadujemy, nie przesypiamy pewnych problemów, nie wracamy do pewnych wątków, które są, co powoduje również później dużo szybsze i sprawniejsze prowadzenie warsztatu. No oczywiście na warsztacie też ogromną rolę ma zespół i praca z zespołem, rola facylitatora, jak on się zachowuje, w jaki sposób stworzy tą atmosferę na warsztacie, jak motywuje ludzi do wygłaszania swoich opinii, do zgłaszania idei, jakich narzędzi używa do tego, żeby z tych ludzkich głów powyciągać te pomysły. Dlatego na workoutie mówimy o narzędziach zarówno do identyfikacji pomysłów, takich w uporządkowany sposób, czyli brainstorming, storyboarding, buzz session, sesja Philipsa i wszystkie możliwe kombinacje burzy mózgów. Mówimy też o bardzo, bardzo kreatywnych narzędziach identyfikacji idei, kiedy już tych pomysłów oczywistych brak i teraz trzeba uruchomić te głębsze pokłady. I mówimy o Scrumperze, Seven Way, Trizie, I późniejsze uporządkowaniu, czyli wszystkie fishbony, 5Y, priorytetyzacja tego N3, to są narzędzia wykorzystywane podczas warsztatu, których się w trakcie workoutu uczymy. I potem już cały mechanizm jakby follow-upu tych rekomendacji, pracy z rekomendacjami, dlaczego czasami pewne warsztaty jakimś wysiłkiem zostały zaplanowane, przeprowadzone, a później efektów brak, ludzie z jakiegoś powodu nie chcą wdrażać tych rzeczy. Bardzo wiele tak naprawdę wynika ze sposobu prowadzenia właśnie takiego warsztatu. Musi być poprowadzony po mistrzowsku, żeby faktycznie był z efektami i kaloryczny. Jak już uporamy się z tymi mniejszymi problemami, przechodzimy do większych. Wtedy przychodzi nam z pomocą metodologia DMAIC. Duży, duży kaliber, duża armata, duże działo. To jest to, co często na rynku mówi się o Six Sigma Green Belt, Six Sigma Black Belt, Six Sigma Master Black Belt, Yellow Belt, White Belt. Tych poziomów jest bardzo dużo. Zaczęło się właśnie od tej metodologii, od sposobu wejścia, od poziomu szczegółowości w tej metodologii. I właśnie Green Belt to jest tygodniowe szkolenie z tego cyklu z dodatkowymi narzędziami Lean. Black Belt to jest 2 tygodnie, White Belt, Yellow Belt to są zazwyczaj takie jednodniowe pigułki z tej metodologii. I to jest ten cykl jakby PDCA, o którym mówiliśmy wcześniej, zupełnie zrewolucjonizowany, przeorganizowany, przeprojektowany przez pana Michaela Harry'ego, gdzie widzimy pięć dużych faz, czyli Define, Measure, Analyze, Improve, Control. Stąd często mówimy o DMAIC-u, gdzie w każdej fazie mamy dodatkowo jeszcze trzy kroki, co razem tworzy 15-krokową metodologię, która od definiowania problemu, pomierzenia go poprzez usprawnianie i kontrolę efektu zamyka cały cykl projektowy rozwiązywania problemu procesowego. Ale to jest do rzeczy dużych. Tak jak mówiłem, o ile Work Out zajmuje się rzeczami małymi, bardzo często siedzącymi już w głowach ludzi, często organizującymi bardziej pracę i komunikację nad problemem, o tyle DMAIC jest problem, jakby metodologią do dużych problemów procesowych. Work Out, dwa typy workoutów. Komunikacyjny, żeby skomunikować zespół, skomunikować przełożonego z podwładnym, dać możliwość akceptacji, wysłuchania i pracy nad problemem. Workout kreatywny, taki, gdzie często nie mamy pomysłu i musimy naprawdę zebrać silną ekipę zdywersyfikowaną, żeby nad problemem popracować, ale to są wszystko problemy zamknięte w ramach jednego spotkania, Góra dwóch, trzech dni workoutowych, temat jest zamknięty, rozwiązany, zaadresowany. DMAIC, projekty kilkumiesięczne, od greenbeltowskich, czyli takie funkcyjne, zamknięte w ramach jednej funkcji, aż po blackbeltowskie, które czasami naprawiają problem procesowy przez pryzmat, przez przekrój całej firmy. Dużo statystyki, dużo pracy z klientem, dużo pracy nad wymaganiem klienta. Przez cały ten cykl przewija nam się właśnie wymaganie klienta, które my w Six Sigma nazywamy CTQ, Critical to Quality, na którym pracujemy, który opisujemy statystycznie, analizujemy przyczyny tego problemu statystycznie. To jest nasz DMAIC. I mamy tam naprawdę dużo statystyki, ale jak ja się śmieję, takiej amerykańskiej, czyli nie będziemy się zastanawiali nad tym, w jaki rozkład danych, do jakiego zestawu danych zastosować i czym się różni rozkład Fishera od Weibulla czy od Poissona. Nie, to na statystyce, tu mówimy o takiej statystyce procesowej, faktycznie realnej, rzeczywistej, którą jesteśmy w stanie zastosować do procesów. Tu mówimy o bardzo wizualnej statystyce. Zielony ok, czerwony nie jest ok. Pomagają nam w tym narzędzia, które bardziej wizualizują nasze wyniki statystyczne, niż tam głęboko szukają trzeciej warstwy. Czasami to są naprawdę fajne i proste narzędzia, wykresy, które pokazują w czytelny sposób zarówno osobom, które są zaawansowane w statystyce, jak i tym osobom, które tą wiedzę mają na dużo niższym poziomie. 15-krokowa metodologia, 15-krokowy cykl, dużo narzędzi statystycznych, wszystko uporządkowane, roadmap, po kolei wiemy, co mamy robić. Lean. Lean troszeczkę inny w swoim charakterze, to jest Toyota Production System, ale uwaga, nie przerażajmy się i nie powielajmy mitu chodzącego po rynku, że to jest tylko dla firm produkcyjnych. Oczywiście zaczęło się od firm produkcyjnych, no bo Toyota bardzo dużą rolę odgrywa chociażby ta metodologia w automotive, czyli w przemyśle motoryzacyjnym. Są całe branże czasami opanowane przez Lean produkcyjny, ale tak samo Lean można wdrażać w firmach usługowych, wszędzie tam, gdzie są procesy, gdzie jest jakaś sekwencja czynności, gdzie są w tych sekwencjach czynności, w tym procesie są straty i bardzo wiele narzędzi jest zupełnie uniwersalnych. Możemy zastosować zarówno do firmy usługowej, handlowej, logistycznej, szpitala, urzędu skarbowego, ZUS-u i firmy produkcyjnej. Oczywiście w tych wszystkich narzędziach są narzędzia specyficzne dla produkcji, dotyczące parku maszynowego, dotyczące awaryjności, ale to jest kilka tylko narzędzi, pozostałe narzędzia możemy naprawdę stosować z powodzeniem i sukcesem w różnych procesach, w tym i usługowych, finansowych, handlowych, jakichkolwiek. Ciężko mówić jakby o takim roadmapie, tak jak w Six Sigmie, gdzie w BPMS-ie mamy 9 kroków, w Workoutie mamy 3 grube kroki, w DMAIC-u mamy 15 kroków, w NPI-u mamy 36 kroków. Tu raczej mówimy o narzędziach, które rozwiązują nam pewien problem procesowy. I w tych narzędziach często firmy się gubią. No, teraz klasyczny problem w Polsce jest taki, że firmy rozpoczynają Lean od 5S. No bo to jest najłatwiejsze, bo najłatwiej zrozumieć, bo wystarczy posprzątać, poukładać coś od najmniejszego do największego po alfabetycznie, już mamy 5S. To, że to często wręcz psuje procesy, to już jest zupełnie, zupełnie inna bajka, którą trzeba potem prostować. To też jest problem i bardziej trzeba w Leanie rozpocząć od całą analizę, od patrzenia całościowego na firmę i analizowania problemów, do których pasują konkretne tak naprawdę narzędzia. Jak mamy problem z stanami magazynowymi, zupełnie innych narzędzi będziemy używali, wykorzystywali, niż to ma miejsce w przypadku na przykład problemów związanych z czasem dostawy, czy z małą ilością miejsc, czy z dużą ilością braków, czy z awaryjnością maszyn. Zupełnie inne narzędzia rozwiązują inne problemy. Ale są też oczywiście, żeby nie było za łatwo, to są też narzędzia typu supermarket 5S, które w zasadzie można w każdym obszarze jako dodatkowe narzędzie zastosować i bardzo często rozwiązaniem problemów, konkretnego problemu biznesowego w Leanie jest zestaw narzędzi, powiązany zestaw narzędzi, bo bardzo często my jednego narzędzia nie możemy wdrożyć bez całego zestawu, bez całego kompletu innych narzędzi. Zawsze patrzymy przez pryzmat problemu i straty, którą eliminujemy. Jest mały plus może tego zestawu narzędzi jest taki, że możemy w jakiś sposób poukładać je po pierwsze do problemu, tak jak mówiłem, ale po drugie też do pewnej poziomu trudności. Pewne narzędzia jakby wynikają też z siebie. My pewnych narzędzi nie wdrożymy, dopóki nie pobudujemy standardu, dopóki nie pobudujemy tej heijunki, czyli tego dość stabilnego procesu. Nie ma sensu taktować procesem, kiedy mamy totalnie nieustabilizowane czynności, kiedy nie mamy standardów w czasach czynności, bo inaczej ten takt time nam się totalnie rozjedzie. Dlatego te narzędzia też można w jakiś sposób poukładać względem trudności i zaawansowania bardziej biznesu w tą metodologię.
Co z jednej strony jest fajne, bo to nam buduje taką namiastkę trochę roadmapu, tego wdrażania tego Lean, ale z drugiej strony no, powoduje to, że właśnie firmy niestety często łapią się za te najprostsze narzędzia, wyrywkowo je traktując totalnie, wdrażając nie w powiązaniu z innymi rzeczami i potem skutki są troszeczkę opłakane. To jest nasz Lean. Mamy Six Sigma, mamy Lean, potrzebujemy trzeciej nogi, mianowicie prowadzenia projektu. Ja preferuję metodologię PMI. Oczywiście tych metodologii jest bardzo dużo. Jak jesteśmy w informatyce, to gdzieś króluje Prince 2 do prowadzenia projektów tych technicznych z warstwą analizy technicznej BR-ów, FS-ów. Jak mówimy o budownictwie, to jest gdzieś TGF, to mamy BIMSA, to mamy... Metodologii jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Do naszych zmian procesowych, bo o takich mówimy w Lean Six Sigma, najbardziej i najwygodniejszą metodologią jest metodologia określona według standardu PMI, czyli Project Management Institute. Bardzo niewiele różniąca się na takim ogólnym poziomie od metodologii IPMA, Institute of Project Management Association. Dość podobne, dość proste i ogólne metodologie. I w tej metodologii tak naprawdę poznajemy w trakcie warsztatu 9 obszarów wiedzy od samego początku procesu projektowego, też to jest mocno mylące. Jak zawiązać projekt, jak stworzyć charter, jak przeanalizować zakres, robić WBS-a do tego, poprzez budowanie zespołu, analizowanie ryzyka, aż do harmonogramu, zarządzanie zmianą i zamykanie projektu. Tu uczymy się jak bardzo wielu umiejętności miękkich, jak zarządzać ludźmi w powiązaniu z Work Outem, gdzie też jest bardzo dużo umiejętności miękkich pracowania z grupą na spotkaniu. Tu uczymy się z kolei interakcji z grupą w dłuższym okresie. Wszystkie attitude chart, GRPI, ARMI, wszystkie narzędzia, które służą do pracy z zespołem w dłuższym terminie, analizowania członków zespołu, konfliktów, poziomu zaangażowania, w stosunku do zmiany i tak dalej, i tak dalej. Dużo umiejętności miękkich, bez których bardzo często wdrożenia nie wychodzą, nie osiągają sukcesu właśnie dlatego, że oprócz tych bardzo fajnych, bardzo mądrych narzędzi inżynierskich, procesowych, trzeba mieć rozbudowaną też tą warstwę miękką, no bo bez ludzi tak naprawdę nie zrobimy totalnie nic, nawet z najlepszymi na świecie narzędziami. Na Project Managementie uczymy się, jak prowadzić taki projekt technicznie, to są te technical skill, ta jedna noga, i uczymy się też, tak jak powiedziałem, tej soft skill, czyli tej drugiej nogi, umiejętności miękkich, współpracy z ludźmi, pracy z kolorami, z bardzo zróżnicowaną grupą. Uczymy się też procesu prowadzenia projektu, bo oprócz technicznych rzeczy Musimy też wiedzieć, w jaki sposób ten projekt przeprowadzić przez cykl procesowy. Poszczególne fazy, co się w nich robi, w jaki sposób, jak dochodzić od ogółu do szczegółu, co poszczególne bramki oznaczają, jak to powinno się w biznesie sytuować w procesach. I ten jakby prowadzenie tego procesu projektowego nazwalibyśmy, czyli jakby cyklu życia projektu, bardzo silnie też wiąże się z ostatnim już narzędziem, o którym dzisiaj chciałbym powiedzieć, czyli PMO, Project Management Institute, bo znowuż, Office, bo znowuż, jeżeli w pewnym momencie urośnie nam portfel projektów, no to zaczynamy mieć problem z ogarnianiem całego portfela. Zaczynają pojawiać się konflikty, zaczynamy wykorzystywać te same osoby na 200-300%, te same środki trwałe, krytyczną infrastrukturę i tak dalej, i tak dalej. Potrzebna jest wtedy koordynacja, ale koordynacja na tym wcześniejszym procesie projektowym. Zaczynamy odczuwać potrzebę standaryzacji tego procesu projektowego. Brzmi może strasznie, ale ciężko nawet znaleźć inną nazwę. Żeby każdy projekt przechodził zawsze w organizacji w ten sam sposób. Żeby te projekty były porównywane, żeby ludzie, którzy identyfikują projekty, którzy pracują z projektami, wiedzieli, jak w organizacji mają się zachować, gdzie się zgłosić, jakie są kolejne kroki przed nimi, co ich czeka, dlaczego czasami muszą się ustawić w kolejkę, a dlaczego czasami ich projekt musi być wstrzymany, a dlaczego wręcz czasami zakończony i co na poszczególnych etapach trzeba robić. I to jest PMO. Dość duża dawka wiedzy, przede wszystkim duża dawka pracy do wykonania. Od zastanowienia się, co to jest PMO, jakie cele powinny spełniać, no bo generalnie w PMO mamy trzy cele. Rozwiązywać konflikty, zarządzać portfelem na poziomie monitoringu, kontroli całego portfela, rozwiązywać konflikty wewnątrz portfela projektowego i rozwijać sam proces PMO. I to w zależności od tego, gdzie ustawimy cele i misję dla procesu i bardzo często biura i zespołu PMO, tak daleko z zakresem pójdziemy. Jeżeli zatrzymamy się tylko na tym pierwszym punkcie, czyli monitoringu portfela projektu, to w zasadzie zwykły, prosty Excel i najprostsze raportowanie załatwi sprawę, przy czym wartość dodana dla organizacji jest w tym momencie minimalna. Jak PMO zacznie rozwiązywać konflikty między projektami, zacznie zarządzać portfelem projektów, to już potrzebne są standardy, to już są potrzebne procesy, to już są potrzebne metodologie, dokumenty przede wszystkim, żeby te procesy móc porównać, żeby wiedzieć, żeby projekty przy wypełnieniu odpowiedniej dokumentacji mogły porównać się nawzajem i wiedzieć, że pani Krysia jest w 4 projektów wykorzystywana po 50 Po 50%. I poszczególni project managerowie mogą o tym nie wiedzieć, ale w portfelu daje to już 200%, w związku z tym coś pani Krysia będzie musiała odłożyć, przesunąć w czasie, w jakiś inny sposób tym zarządzić. Z czasem tak naprawdę firma dostaje cały obraz portfela projektu, ile poświęcamy na projekty, które projekty muszą być wstrzymane, które nie, jak one nawzajem od siebie zależą, aż do, przechodząc do trzeciej i ostatniej funkcji, a mianowicie rozwoju całego portfela projektów i procesu PMO, rozwijania go, automatyzowania go, żeby procesy przez ten proces, przez ten cykl szły jak najszybciej, jak najsprawniej, żeby jak najmniej obciążały biurokracją project managera, a z drugiej strony ta noga rozwoju project managera, tak, żeby ich po pierwsze wyrównywać im wiedzę, żeby każdy project manager w naszej organizacji miał pewien bagaż doświadczenia i owszem, ale przede wszystkim plecak dużej, dużej wiedzy. Czyli jeżeli u nas w firmie harmonogramujemy albo budujemy WBS-a, to w każdym projekcie budujemy WBS-a według tego samego standardu, w ten sam sposób. I to jest PMO, to jest kolejna metodologia, która jest duża na sam koniec dla bardzo dojrzałych, dojrzałych firm. Ułożyłem to Państwu w takiej kolejności, jak one de facto powinny być wdrażane. Jak za chwilę na kolejnym odcinku opowiemy sobie, jak wdrażać całą metodologię i to naprawdę w różnych warstwach, i w warstwie całego portfela projektów, i w warstwie poszczególnych procesów, ale de facto taką już po części ścieżkę zarysowałem, czyli BPMS, podstawa wszystkiego, dziewięciokrokowa metodologia, czterodniowy warsztat, który uczy nas, w jaki sposób zarządzać procesem, żeby te problemy wypłynęły. Jak problemy wypłyną, przechodzimy do drugiej metodologii Work Out, która nam te drobne problemy skomunikuje, przeanalizuje, rozwiąże i do dużej metodologii DMAIC, drugiego dużego narzędzia 15-krokowej metodologii, który uruchomi te duże, duże procesowe projekty. Do tego dorzucamy narzędzia Lean, dokładamy umiejętności project managera i taki właśnie trzydniowy warsztat, w jaki sposób zarządzać projektem, popracować z ludźmi i na sam koniec na deser metodologia PMO, czyli jak zarządzać tym portfelem od strony organizacji, portfelem projektów. To daje nam bardzo fajną taką mieszankę, piramidę kompetencji dla lidera zmian, gdzie dostaje wiedzę z każdego obszaru, wystarczy do tego, żeby prowadzić naprawdę duże i fajne zmiany. Daje mu elastyczność, bo w każdym momencie może się przepiąć na inne narzędzia rozwiązujące dany problem. I to też daje nam w jakiś sposób pewną wskazówkę, w jaki sposób metodologię Lean Six Sigma wdrażać w naszej firmie.